Witam Was dziś serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się, moi drodzy, przesadzaniem Dwarf Cavendish. Coś powiem Wam też o tym bananku. Mam go od ubiegłego roku. Już przejdziemy do niego. Mam dwa. Oczywiście doczekałem się już i odrostów. Jeden to jest, o proszę, ten okaz. Ma mnóstwo małych. No i tutaj ten. Już Wam go pokazywałem w wczorajszym. No i stwierdziłem, że go muszę przesadzić. Mam go od lipca ubiegłego roku jako malutkiego bananka. Dosłownie miał może z dziesięć centymetrów. Systematycznie tutaj mu obcinam, widzicie, odrosty. No ale chcę go przesadzić w większą doniczkę, żeby się nie męczył, a do zimy jeszcze trochę mi mignie, tak myślę. Pokażę, na co go stać. Zimowany był w szklarni. W temperaturze nocy trzynaście stopni. No w dzień to tam ile było. I tak to on się prezentuje. No systematycznie jest pryskany na, na grzyba. A teraz jak go to oczywiście przesadzą w większą, większą doniczkę, czyli po prostu wiaderko, dostanie jeszcze garść obornika końskiego. Niech jeszcze sobie śmiga, moi drodzy. Czeka mnie jeszcze parę przesadzań. No, powiem Wam szczerze, no ten glaucium, opowiadałem Wam o nim. No chcę go też przesadzić. Sam po prostu nie dam rady. Ale, ale. Spodziewam się gościa w niedługim czasie, mojego imiennika. I mam nadzieję, że on mi pomoże przesadzić. On zawsze kopiuje i wkleja. Znacie go. Większość osób na pewno go zna. Może się domyślacie, może nie. To i dowiecie się w swoim czasie. No nic, bierzemy się za pracę. No przygotowałem sobie, słuchajcie, ziemię. Mieszankę ziemi. Jak najtańszej z marketu, bez przesady. dwudziestolitrowe wiadro i obornik granulowany koński. I jak to mój imiennik Jak on to mówi, ja jestem senior, on to w takim razie junior. Mówi kopiuj, kop, kopiuj, wklej. No to ja też tak zrobimy. Kopiuj, wklej. Włożę, nasypię ziemi, yy, na spód dam. Oczywiście nie będę żałował tego obornika granulowanego. I przesadzimy. Moi drodzy, już wsadziłem. Teraz muszę tylko podlać. Z dziesięciolitrowego wiaderka dostał dwudziestolitrowe wiaderko. No myślę, że do jesieni jeszcze dostał koksu. Sobie ładnie troszeczkę podrośnie. Powiem Wam, że jest ciekawy bananek. Jak był młody, to miał przepiękne przebarwienia, przebarwienia tych liści. A już jako, jako, jako starszy osobnik tych przebarwień nie ma. W uprawie no nie jest łatwy. Aczkolwiek mnie osobiście nie sprawiał żadnych tam problemów. I już jeden traf mam przesadzony. Jeszcze tutaj tylko mówię, podleję, poobcinam jeszcze to oczywiście, co, co, co jest do poobcinania, bo ja to muszę poobcinać, nie? Bo ja chcę, żeby rósł, a zobaczcie, jak on, jak już, jak przyrasta mu, to aż pęka, widzicie? Pękają cholewki. I niech sobie w takim razie śmiga. Do jesieni ma jeszcze trochę czasu. A ma być piękny jeszcze sierpień, może wrzesień będzie przepiękny. To niech sobie śmiga. Pokazywałem Wam bananek, który mi się wysiał. Przepraszam, który mi wzszedł. Wzeszedł, wzszedł po ośmiu miesiącach. No i też go zaraz wezmę i przesadzę, ale już tu nie będę dawał jeszcze obornika, po prostu trafi tylko do doniczki. Poka- pokazywałem tego bananka, jak on wyglądał. Szczerze, nie wiem, co to za bananek. Ja wysiewałem tyle różnych odmian, no ale jest. No więc jak jest, muszę o niego zadbać. Tu jest takie podłoże kokosowe, trochę z tym, no to wezmę, wezmę już teraz, przesadzę go, spróbuję go przesadzić do normalnej ziemi i niech sobie rośnie. Zobaczymy, co z niego wyrośnie. A z tych moich, kochani, bananów, które ja wysiewałem, w sumie mi się tylko zostały dwa. Large Seed, którego Wam też pokazywałem, ale jeszcze Wam pokażę, który mi przepięknie rośnie.
Ten właśnie Large Seed, o nim mowa. Jeden dostał Darek z kanału Palm mi odbiła i czarny Heniek. On dostał jeszcze e, greena, typowego greena. No. I co mi jeszcze zostało? Musa balbisiana. To są właśnie bananki, które z moich nasionek są. Które no, z moich, źle, z których, które ja wysiałem i, i mam. Miałem jeszcze Glauciuna, który mi padł przez moją głupotę, wam powiem, bo po prostu zaniosłem, zapro-, zaniosłem go do, do, już do chłodnej szklarni. Miał za chłodno i, i tego nie wytrzymał. Glauciuny to są jednak ciepłe banany. No nie zbiorę się za tego małego banana, bananusia i niech sobie trafi do doniczki. No i voilà, jest wsadzony. Zaraz też go podleję i słuchajcie, niech sobie rośnie. Mam nadzieję, że do jesieni trochę urośnie i coś może będzie wtedy wiadomo, co to za bananek. No bo tak to powiem wam szczerze, no pff, nie wiem. Patrząc po liściach, trudno mi wyczuć sprawę. To jest jeszcze dopiero malutkie. A ja naprawdę wysiewałem różnych tych, tych, tych bananków i trudno wyczuć sprawę. Na pewno nie Large Seed, na pewno nie zwykły Glaucium, bo, bo tamte nasiona to, to, to poszły zupełnie, wszystkie praktycznie wzeszły. Jedynie z tych, z tych takich naprawdę, jak ja to mówię, wyjątkowych i egzotycznych nasion nic nie wzeszło. No jednak się okazało, że coś tam jednego, jednego wzeszło. No. I tak to widzicie wygląda. To wszystko na dzisiaj, moi drodzy, z akcji przesadzania Dwarf Cavendish. Do zobaczenia wkrótce, a miłego wieczoru życzę. Trzymajcie się.